Dotarł do nas właśnie fotograficzny Samsung Galaxy K Zoom. Dzisiejsze odpakowanie może nie będzie zbyt przebojowe, bo telefon już ktoś przed nami testował. No, niemniej zajrzyjmy do opakowania, zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Obejrzymy telefon i przekonamy się, z czym będziemy mieć do czynienia przez najbliższe kilkanaście dni. Rzut oka na specyfikację. L T E kategorii czwartej. Procesor Hexacore jeden siedem plus jeden trzy giga na dwóch zerniach i na czterech. Ekran cztery osiem cala H D Super AMOLED, czyli siedemset dwadzieścia p rozdzielczość, dwa giga ramu, bateria dwa tysiące czterysta miliamperogodzin i dwudziestosiedmiomegapikselowy aparat z dziesięciokrotnym zoomem, dwumegowa kamerka na przodzie. No to cóż, otwieramy i patrzymy. I tak już na pierwszy rzut oka widzę, że telefon w porównaniu z poprzednikiem jest znacznie mniejszy, znacznie smuklejszy, ma bardziej taki, nazwijmy to, mobilny kształt. Tamten niezbyt dobrze leżał w kieszeni, trochę miejsca zajmował, był po prostu gruby. Ten jest znacznie smuklejszy i w zasadzie wygląda jak troszeczkę grubszy smartfon. No nie może być zbyt smukły, no bo ta optyka musiała się gdzieś zmieścić, wiadomo, i za to nie będziemy go ganić. Natomiast na pewno jest zdecydowanie poręczniejszy od poprzednika, chociaż pod kątem fotografii spoglądając, trochę szkoda, że stracił taki charakterystyczny grip, jaki miał poprzednik. Poprzednik miał tutaj takie wybrzuszenie, za które można było wygodniej złapać. No ale nadal mamy klawisz spustu migawki i to jest ważne. Włącznik, przyciski głośności, wszystko na jednym boku, na drugim nic. Mamy tylko tutaj klapkę na kartę microSD. Uchwyt chyba do smyczy, mam wrażenie. O, ktoś go już trochę upuścił, wygląda na to. Nasz egzemplarz jest troszeczkę uszkodzony, no ale trudno. Widać dzięki temu, że ta obudowa, powiedzmy, że mimo że jest wykonana z tworzywa, to chyba całkiem nieźle znosi upadki, wyświetlacz nie trzasnął temu komuś, a upadek był widać dosyć ostry, bo tutaj aż mamy głębokie zarysowanie. No może jeszcze zdejmijmy pokrywę. O, tu jeszcze w międzyczasie ksenonowy flash, co prawda z niedużym reflektorkiem, ale zawsze lepszy niż L E D. I diodka doświetlająca, wspomagająca autofokus, to też ważny dodatek. Głośnik jest tutaj trochę nietypowo u góry telefonu. Zajrzyjmy jeszcze pod pokrywę, bo w odróżnieniu... O nie, poprzednik też był demontowalny. Szczerze mówiąc, wybaczcie, ale już niedokładnie pamiętam. Zdaje się, że też miał wyjmowaną baterię, musiałbym to sprawdzić. Yy, ale tak, ucho dla smyczy oczywiście potwierdzam, jest tutaj. Tu chyba w którejś odmianie powinna być antena N F C. W tym modelu, ponieważ nie widzę tu żadnych styków metalowych, zdaje się, że jej nie ma. Raczej na pewno nie ma. Tu się poprawię. Wyciągniemy baterię, zajrzyjmy co pod spodem. No oczywiście gniazdo pojedyncze na kartę i jest to gniazdo na standardowy SIM.
Dobrze, to zostawmy na razie telefon, niebawem go uruchomię. Opowiem Wam troszeczkę w kolejnym filmie, jak, jak go się obsługiwało, jak się sprawował. Zajrzymy co w opakowaniu. Prosta instrukcja. Zestaw słuchawkowy dobrze znany użytkownikom innych modeli Samsunga. Te słuchawki całkiem nieźle grają, więc yy, nie będę na nie narzekał. Kabel U S B, wiadomy składnik zestawu, gumeczki do słuchawek dodatkowe silikony, no i zasilacz. A akurat tu nam się trafił trochę mało europejski zasilacz. Yy, no, ale podejrzewam, że i zasilacze klasyczne też są. Ten tutaj brytyjski ma na wyjściu półtora ampera i myślę, że standardowy europejski również takowy by był. Nie wiem, dlaczego taki tutaj nam się trafił, ale tak jest. No to cóż, biegnę, yy, biegnę teraz przesiąść się na ten telefon, porobić trochę zdjęć, no i jak najszybciej postaram się Wam o tym opowiedzieć, aczkolwiek po drodze trafiałem nam się troszeczkę może pechowo, albo na szczęście, zobaczymy, targi I F A w Berlinie, więc opowiem Wam o tym telefonie niestety dopiero po targach. Apeluję o odrobinkę cierpliwości, no ale dzięki temu będziecie mogli zobaczyć więcej zdjęć, jakie ten telefon wykona. Na pewno będzie wyjazd do Berlina dobrym poligonem doświadczalnym dla tego telefonu, bo tak naprawdę aparat tutaj gra pierwsze skrzypce. Smartfon to jest po prostu bazowy Samsung Galaxy, bez, bez żadnych udziwnień i tutaj nie spodziewam się jakichś super cudów, natomiast po aparacie oczekuję całkiem sporo. No jeszcze rzut oka na wyświetlacz. Tradycyjnie dla Samsunga mocno nasycone, by nie powiedzieć nawet cukierkowe lekko kolory. Niektórzy to lubią, niektórzy nie, ale kąty widzenia całkiem w porządku. No i zapowiada się całkiem dobrze i przyjemnie przygoda z tym telefonem. Jak myślicie? Ja jestem optymistycznie nastawiony w każdym razie.